Moc się budzi. Z tej okazji wypuszczam specjalny odcinek, gdzie po raz pierwszy zamiast na kreskówce czy grze skupimy się na filmie i to nie byle jakim. Dzisiaj profesjonalny niszczyciel dzieciństwa oraz profesjonalny przypominacz dzieciństwa przedstawią wam 5 teorii spiskowych o Star Wars. Teoria pierwsza. Chewbacca był szpiegiem Republiki. Nie ma wiele ważnych postaci, które pamiętałyby czasy zarówno nowej, jak i starej trylogii oraz wszystkie wydarzenia, jakie miały miejsce na przestrzeni lat. Jedni jak Obi-Wan czy Yoda są już starzy, a reszta nie żyje. Ci, co się ostali, to albo droidy, głównie R2-D2, gdyż C-3PO miał wyczyszczoną pamięć, oraz postacie długowieczne. Jednym z ważnych bohaterów, który pojawił się zarówno w starej, jak i nowej trylogii, jest Chewbacca. Należy on do rasy Wookiee, która żyje nawet kilkaset lat. Teoria mówi o tym, że Chewie tak naprawdę od samego początku manipulował Hanem Solo i był utajnionym szpiegiem rebeliantów. Możemy go spotkać w trzeciej części Gwiezdnych Wojen, kiedy wraz z rycerzami Jedi i innymi towarzyszami broni walczy w wojnach klonów. Pod koniec zemsty Sithów odprowadza też samego mistrza Yodę do kapsuły.
Goodbye, Tarfful. Goodbye, Chewbacca.
Chewie musiał więc wiedzieć o wielu rzeczach, o których w starej trylogii udawał, że nie ma pojęcia. Znał Yodę i innych Jedi, wiedział o mocy i o przemianie Republiki w Imperium, więc czemu nigdy o tym nie wspominał? Czemu jego towarzysz Han nie wierzył w moc oraz w to, że ona istnieje, mimo iż u swego boku miał osobę, która była naocznym świadkiem tych wydarzeń? Co jeśli Chewbacca przez cały czas manipulował Hanem, pracując dla rebeliantów? Mógł starać się jakoś doprowadzić do spotkania pomiędzy nim a Obi-Wanem i Luke'iem. Może uznał, że jego przyjaciel będzie dobrym wsparciem dla rebelii przy ataku na Gwiazdę Śmierci jako pilot statku. Kto wie?
Teoria druga, nie szturmowcy, a Boba Fett zabił wujków Luke'a. Wujek Owen i ciocia Beru zostali zamordowani przez szturmowców Imperium, którzy szukali zbiegłych droidów. Czy aby na pewno? Teoria zakłada, że to tak naprawdę łowca nagród Boba Fett stał za tym wszystkim. Imperium znane jest ze swojej brutalności, ale niekoniecznie z tego, że zabija i spala zwłoki ludzi po ich przesłuchaniu. Nawet sam Darth Vader nie zabił Lei, tylko zaprowadził ją do pokoju przesłuchań, aby wyciągnąć z niej informacje. Dlaczego szturmowcy mieliby działać inaczej? Zresztą Vader miał świadomość, że w okolicy, gdzie rozbiła się kapsuła z R2-D2 i C-3PO, mieszka gdzieś jego przyrodnia rodzina. Czy pozwoliłby na tak bezmyślny ruch? Na dodatek, gdy Obi-Wan mówił, że strzały oddane do Jaw sprzedawców droidów są zbyt dokładne jak na ludzi piasku i muszą należeć do szturmowców, cóż, w całej trylogii mamy wiele dowodów na to, że nie są oni jakimiś wielkimi wyborowymi strzelcami. Co innego łowcy nagród, którzy z tego żyją. W wydaniu specjalnym Star Wars w Nowej Nadziei widzimy scenę rozmowy Jabby i Hana. Pojawia się też tam Boba Fett, więc mamy pewność, że w czasie poszukiwania droidów był na Tatooine, prawda? Co jeśli podsłuchał jakoś rozkazy Vadera i postanowił sam odnaleźć Luke'a? Może to Vader go wynajął, tak jak to robił w Imperium kontratakuje. Kolejnym dowodem jest późniejsza krótka wymiana zdań pomiędzy nim a Vaderem w piątej części. Mroczny Lord upomina go, że tym razem nie życzy sobie żadnej dezintegracji poszukiwanych ludzi.
No disintegrations.
As you wish.
Czyżby odnosił się do wcześniejszego wydarzenia z wujkami Luke'a? Bardzo możliwe.
Teoria trzecia. Wydarzenia z Gwiezdnych Wojen mają miejsce w naszej galaktyce. Mimo iż na początku każdej części Star Wars wita nas napis dawno, dawno temu w odległej galaktyce, to jednak istnieje pewna rzecz, która może wskazywać na to, że wszystkie te wydarzenia mają miejsce nie tak daleko od naszej planety. W Mrocznym Widmie w jednej ze scen przedstawiającej Galaktyczny Senat widzimy osobników należących do tej samej rasy co E.T. z filmu o tym samym tytule. A więc George Lucas umieścił postać E.T. w swoim filmie, a Steven Spielberg umieścił postać Yody w swoim filmie o E.T. Co więcej, gdy E.T. widzi osobę przebraną za Yodę, zaczyna do niej biec i krzyczeć dom, dom. Yoda był ogólnie znaną osobistością w świecie Star Wars, więc czy to możliwe, że E.T. ją rozpoznał? Jeśli tak, to oznaczałoby, że postać z uniwersum Gwiezdnych Wojen pojawiła się na Ziemi, a co za tym idzie, wydarzenia z Gwiezdnej Sagi nie są wcale nam tak odległe.
Teoria czwarta. Han Solo używał mocy i o tym nie wiedział. Han Solo wydaje się być największym farciarzem w całej galaktyce. Wiele razy wywinął się z rąk śmierci, uciekł Imperium lub łowcom nagród. Dokonywał też rzeczy niemalże niemożliwych, jak pomyślne przelecenie przez chmarę asteroid, co miało ogromne niskie szanse na powodzenie według C-3PO. Czy to zwykłe szczęście? Czy może coś pomagało mu przez ten cały czas? Z ust samego Obi-Wana możemy usłyszeć, że nie istnieje coś takiego jak szczęście.
In my experience, there's no such thing as luck.
Wszyscy wiemy, że w scenie, gdy Greedo przyszedł zabić Hana Solo, to Han strzelał pierwszy. Ale w najnowszych wydaniach filmu zostało to zmienione, a Han wykazał się niezwykłym refleksem, unikając strzału blastera i jednocześnie zabijając Rodianina.
I bet you have.
To, że Han Solo nie wierzy w jakąś tajemniczą siłę, która czuwa nad nami wszystkimi, nic nie zmienia.
There's no mystical energy field controls my destiny.
Czyżby Han był wrażliwy na moc i mimowolnie z niej korzystał?
Teoria piąta. Jar Jar Binks był Sithem. Jest to jedna z najpopularniejszych teorii w świecie Gwiezdnych Wojen. Mówi o tym, że Jar Jar Binks tylko udawał głupkowatego Gungana, a tak naprawdę używając mocy wpływał na bohaterów serii i niczym pionki na szachownicy ustalał własne zasady gry. Jest wiele dowodów potwierdzających tę teorię i teraz postaram się przytoczyć te najważniejsze. George Lucas powiedział kiedyś, że Jar Jar Binks jest kluczem do wszystkiego.
Jar Jar is a key to all this.
Czy w jego oryginalnym zamyśle było oszukanie widzów i stworzenie potężnego Sitha, który z ukrycia zmienia losy galaktyki? Znamy Jar Jara jako ciamajdowatą niedojdę, która cały czas wykonuje jakieś dziwne ruchy i gesty. Co jeśli to wszystko jest celowe? Filozofia Jedi opiera się mocno na zasadach mnichów Shaolin. Istnieje tam pojęcie takie jak styl pijanej pięści. Polega on na tym, aby ruchami niemożliwymi do przewidzenia zakłopotać swojego przeciwnika, a następnie go wykończyć. Czy właśnie tak zachowywał się Jar Jar Binks, niszcząc sporą ilość droidów w pierwszej części filmu?
Warto też przyjrzeć się ruchom rąk Jar Jara. Za każdym razem, gdy z kimś rozmawiał, wykonywał dziwne gesty. Podobne do tych, jakie wykonują Jedi, aby użyć swojej kontroli umysłów. Czy to możliwe, aby Jar Jar wpływa na umysły bohaterów? Wszak to dzięki jego namowom Amidala przystała na oddanie władzy absolutnej kanclerzowi Palpatinowi, a następnie sam Jar Jar przekonywał cały galaktyczny senat, aby zamienić Republikę na Imperium i oddać całą władzę w ręce Imperatora. Podejrzane. Jego moc nie wpływała jedynie na droidy, które zawsze komentowały jego zachowanie jako dziwne. Czyżby dlatego, że jako jedyne nie były pod jego psychiczną kontrolą? Możliwe, że to właśnie Jar Jar Binks był sekretnym uczniem Palpatina. Obie postacie pochodzą z tej samej planety, Naboo, więc istnieje duża szansa, że mogli się kiedyś poznać. Jar Jar w większości scen ukazujących jego imperatora stoi u jego boku. Według niektórych to właśnie on jest tytułowym mrocznym widmem, a George Lucas, widząc niezadowolenie fanów z charakteru tej postaci, odsunął go w kolejnych filmach na dalszy plan. Prawdopodobnie w oryginale to właśnie on miał być na miejscu hrabiego Dooku, który do dzisiaj wydaje się postacią wciśniętą trochę na siłę. Warto też wspomnieć, że nowa trylogia jest niejako lustrzanym odbiciem starej. Czy znacie jakąś postać z oryginalnej trylogii, która na początku wydawała się głupkowata, wkurzająca i zabawna, a później okazała się wielkim mistrzem? No właśnie, mistrz Yoda. Czy Jar Jar też miał mieć swój coming out? I to wszystko na dzisiaj. Która teoria przypada wam do gustu? Napiszcie w komentarzu, a co do samego materiału to odpowiednio go ocencie, subskrybujcie po więcej, sprawdźcie linki w opisie i koniecznie zajrzyjcie na kanał mojego gościa, Gimby nie znajo, gdzie możecie sobie przypomnieć i naprawić wasze dziecinstwo. Przynajmniej na jakiś czas. Dzisiejszy polecany kanał to Azergotil. U mnie creepypast już nie będzie, bo nie oszukujmy się, wychodziły mi słabo i nie mam tego dobrego głosu. Właśnie dlatego polecam zajrzeć na kanał Azera, który jest bogiem creepypast i gwarantuję wam gęsią skórkę na jego filmach. Okej, ode mnie to tyle, tak więc dzięki za oglądanie i na razie.